Dzień dobry, witam na kanale PAFERE w poniedziałek z Panem Bartkiem. Dzisiejsze nagranie poświęcę płacy minimalnej, a to w związku z tym, że w ostatnim tygodniu brałem udział w takiej debacie konferencji organizowanej przez Wyższą Szkołę Ekonomii i Informatyki w Krakowie, do której zostałem zaproszony, reprezentowałem również Fundację PAFERE, może pokażę parę zdjęć. No to był właśnie taki panel dyskusyjny, w którym brali udział studenci i również przedsiębiorcy, przedstawiciele zusu, a także wykładowcy. I parę moich refleksji dotyczących tego, tej właśnie debaty, tej dyskusji, która była dosyć ciekawa. Ja swój pogląd przedstawiłem w ten sposób, że uznaję, że płaca minimalna jest głównie instrumentem fiskalno-propagandowym. Fiskalno dlatego, że służy ona głównie zwiększeniu danin publicznych, bo jeżeli płaca minimalna jest podnoszona, no to pracodawca, przedsiębiorca prywatny może mniej dać pod stołem, czyli z pominięciem fiskusa, wynagrodzenia swojemu pracownikowi. No i to niekoniecznie, nie, często nie służy ani pracownikowi, ani pracodawcy. Oni wolą się rozliczać bezpośrednio, więc ta podniesienie płacy minimalnej jest po prostu no, taką ingerencją z zewnątrz, która również czasami tworzy barierę. Barierę gospodarczą, barierę w rozwoju gospodarczym, barierę w aktywności gospodarczej, o czym mówił jeden z przedsiębiorców, pan Bartosz Bocheńczak, no, znany działacz, również polityk lokalny z Krakowa. Mówił o tym właśnie w przykładzie swojego sklepu, który był okradany notorycznie, sklepu z zabawkami, no i chciał tam postawić stróża, tak w funkcji prewencyjnej ochroniarza i teoretycznie oni byli się w stanie dogadać na to, żeby on dostawał za to dwa tysiące złotych. No ale nie mógł, ponieważ płaca minimalna była wyższa i te wszystkie obciążenia rodziły takie koszty, no, że de facto to się nie opłacało, a w końcu ten sklep został zamknięty. Inaczej na, patr- na sprawę patrzą, patrzyła pani przedstawiciel, kierownik z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. O dziwo w Krakowie okazuje się, że w krakowskim oddziale zusu większość pracowników, przynajmniej ci początkowi, pracują na, właśnie na tą, w oparciu o tą pensję minimalną i ona podkreślała, jak ta pensja minimalna jest ważna i że powinna być wyższa. No i tu jest taka polemika, no bo oczywiście dla pracowników zusu no trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś im pod stołem dawał jakieś pieniądze, które będą dodatkowe i nieoprocentowane, w przeciwieństwie do przedsiębiorcy prywatnego, który obraca gotówką, no i ma z czego na przykład pod stołem zapłacić dodatkowo pracownikom. Natomiast tu zszedłem z tego tematu fiskalnego, no tak podkreślam, że jest to głównie funkcja fiskalna dobra dla rządu. Na tym zawsze zarabia rząd, ponieważ on więcej pieniędzy dostaje. Rząd poprzez pośrednie te organy państwa, takie jak ZUS, N F Z i tak dalej. Podkreśliłem też, że płaca minimalna ma, jest instrumentem propagandowym i dowód, dowód tego mieliśmy w ostatnich wyborach do Sejmu, kiedy no, partia rządząca zapowiedziała znaczne podwyżki płac W ciągu kilku lat, to miało być z dwa tysiące dwudziestego roku, wybory były w dwa tysiące dziewiętnastym. No i zapowiedziano, że ta pensja minimalna wzrośnie mniej więcej z dwa tysiące pięćset do teraz jest trzy tysiące pięćset. No więc wzrosła około czterdzieści procent, bo to doszło jakby do skutku. No tylko pytanie, czy te osoby, które za-, zarabiają płacę minimalną, które pewnie cztery lata temu przy wyborach no, cieszyły się, że, że takich zarobki wzrosną, no czy dzisiaj faktycznie te osoby czują się bogate? No niekoniecznie, bo wszystko zjadła inflacja, która też skumulowana w tym czasie wynosi około czterdzieści procent, więc był to efekt tylko propagandowy. Dodatkowo w odniesieniu do relacji do średniego wynagrodzenia jest to również, tak jak było kilka lat temu, mniej więcej pięćdziesiąt procent wynagr-, średniego wynagrodzenia w gospodarce. Czyli nasze średnie wynagrodzenie obecnie zbliża się do siedmiu tysięcy, a płaca minimalna jest około trzy i pół tysiąca, czyli połowa. No i tak z perspektywy gospodarczej, o czym mówił też tam jeden z wykładowców, taki poziom tej płacy minimalnej, jeśli już uznawać, że ona musi być, no wydaje się nie przeszkadzać w rozwoju gospodarczym i, i w aktywności, przynajmniej takie są zalecenia Unii Europejskiej, więc no tak to wygląda. Pamiętajmy, że bogactwo i rozwój nie bierze się z ustaw, z instrumentów takich polityczno-fiskalnych, rozwój bierze się z działalności gospodarczej i z aktywności społeczno-gospodarczej. Wszelkie instrumenty państwa są zwykle barierami, które ten rozwój i aktywność utrudniają pod pretekstem sprawiedliwości społecznej. Co, co ważne jeszcze, taka jedna ważna refleksja, że płaca minimalna jest ustawowo określona dla całej Polski. Dla całej Polski, czyli zarówno w, na Podkarpaciu czy Podlasiu, jak i w Warszawie jest ta płaca minimalna taka sama. Tymczasem no, w Warszawie mało kto zarabia płacę minimalną, te zarobki są znacznie wyższe, więc w zasadzie w Warszawie można powiedzieć, że ta płaca minimalna jest niepotrzebna. Inaczej jest już na regionach wiejskich, na wschodniej części, biedniejszej części Polski. No tam ta tą płaca minimalna jest no, często bardzo wyjściową tą stawką, no, która jest barierą i która utrudnia rozwój gospodarczy. No więc na przykład w Szwajcarii jest tak, że płaca minimalna też istnieje, ale jest ona różnicowa-, różnicowana pomiędzy kantony, pomiędzy regiony. U nas w Polsce nie jest to przydzielone, ta kompetencja nie jest przydzielona województwom, no jest przydzielona władzy centralnej, no, która chyba nie chce się tej kompetencji pozbyć, no bo przed wyborami zawsze można ogłosić wysoki wzrost tej płacy minimalnej, co będzie przyciągać wyborców. To tyle, dziękuję za uwagę, pozdrawiam, pan Bartek z Wieliczki.